Słuchajcie, wracam. Wejście numer dwadzieścia pięć. Tak jak pół godziny temu. No, trochę mi to zajęło. Wracam, słuchajcie, do tej dziury, którą rozgrzebałem łapkami. Tam jeszcze coś mi dzwoniło, więc, więc wracamy. Ok. Wracamy, słuchajcie. I przetrzepiemy tą dziurę. A propos, yy, widziałem kilka komentarzy, że to niemożliwe, bo co film to masz jakieś fajne znajdki. Słuchajcie, no przecież nie będę wam pokazywał pięciu godzin chodzenia i dziesięciu czy piętnastu strzałów. O, bez wykrywki liczy się podwójnie. Yy, po prostu wycinam, pokazuję najlepsze. Od co? A chodzę dużo, więc, yy, więc jest tego dużo. Dobra, słuchajcie, tu jest ta dziura. Zdejmę sobie plecaczek. No są jeszcze sygnały. Zdejmę plecaczysko i działamy. Ok. Słuchawki na uszach, słuchajcie, i tu coś jest. Ale sygnałów nabite jest, słuchajcie, nie wiem, czy to po imprezie. Muszę po kolei je czyścić, bo nie wyjdę. Tu coś jest. Widzicie? Groś, grosiczyna jest. Jak on bije? Na ósemce. Żebym nie pogubił tu. Tu jest następny. Coś tu jest.
Dwójak. Zobaczcie, jest dwójka, jak malowana. Tu coś jest. Pięćdziesiątak. Słuchajcie, to jest yy, cały czas ta dziura. Yy, cały czas ta dziura, gdzie był zegarek, łańcuszek, yy, pierdzionki i te rzeczy. Tu coś mam znowu. Może ja wysypałem z tej dziury, zaraz będziemy tam grzebać, bo mokry piach jest, więc... Ale wysoko bije, no tak jakby znowu na... Coś tu widziałem. Taki cieniutki, fajny sygnalik. Jest znowu, słuchajcie. No nie no, muszę znowu to rozkopać, ale... Ale jaja. Tarara, jest parę tutaj. Zobaczcie, tu mam sygnał. Pieje jak tralala.
Głęboko. Tu jest następny. Tu jest następny. Tu jest następny. Wracamy jeszcze raz. Tu mam następny sygnał. No jest, jest tych sygnałów, słuchajcie, multum. Już chyba z pięć sześć fantów wyciągnąłem. Monety plus zegarek i te sprawy. Tu jest sygnał. Okej. Tu coś siedzi. Nie lubię, jak się tak nakładają, powiem wam, bo, bo jest ciężko. Muszelek dużo, czyli narzuca tu może. Tu następny. No ja cię kręcę, no albo zwariowałem, albo... Ale jaja. Tu jest cały, cały ciąg sygnału. Nie wiem, czy... No rura nie może iść jakaś, no. Osiemdziesiątka jest tu, jak byk. Zaczynamy, kurde, bo... Pierwszy sygnał jest tu. I zaczynamy od niego. Bardzo głęboko. Słuchajcie, są te sygnały.
Tak jakbym wyrzucił, no ja pierdykam. Piorę tu moniaki jak nie wiem. No zobaczcie, czyli Pucholandia. Ale dobra, musimy wyzbierać wszystkie, żeby, żeby stąd wyjść. Puszka. Okej, trafienie puszki. Jedziemy dalej. Tu jest czysto. Jeszcze. Tu jest czysto. Jedziemy ten sygnał. Możliwe, że kolejna pucha. Ale musimy zobaczyć i sprawdzić. Tu będzie pucha, ale mówię, sprawdzamy. Duży sygnał jest. Pucha tak pokazuje. Albo będzie bomba. Mocny sygnał.
O, widzicie? Kapsel. Ale jeszcze coś jest. Piątak. Jest tych fanciorów tutaj, słuchajcie. Tyle, że szok. Jeszcze zobaczymy wykrywką. Dobra. Ta dziura już jest spoko. Zasypiemy. Mm. Okej, nagrywa się. Idziemy, słuchajcie, kawałeczek dalej. Ale tu gadżetów. Tu jest osiemdziesiątka. Tu jakby dwa. Tu jeszcze został sygnał. Jeden. Tam kopałem dziurę. Ale ponakładanych sygnałów jest. Tu jest, tu jest pierwszy. Powiedzmy. Z tej ścieżki. No nie, jedna dziura i się siedzi godzinę. Głęboko.
Głębokutko. No bo tu nie może być jakiejś liny czy coś, no. Chyba że... Ale nie, nie ma opcji. A czemu nie? No tu to jajcory są. Okej. Kolejny trafiony. Dobra. Było tego troszkę. Nie, to by nie dawało. No i zobaczcie. Zrobiłem sobie króciutką przerwę. No ale zobaczcie. Przekopałem tu tą dziurę yy, dwa razy. Raz raniutko, jak byłem bez sita. Wygrzebałem ten zegarek z tymi łańcuszkami, z tymi yy, obrączkami. Przyszedłem z sitem i słuchajcie, robiłem ten obszar. Kapslomistrz. Yy, robiłem ten obszar. Znalazłem tu z pięć chyba albo sześć monet. Piątki, dwójki, no puszka po piwie jakimś, czy, czy po jakimś tam energetyku, czy, czy po jakimś sprajcie, nie wiem. W każdym bądź razie trochę aluminium, trochę sreberka <laughs> i trochę moniaków tu było. Spędziłem tu ponad godzinę, w sumie chyba.
Yy, no i co? No, słuchajcie, to nie jest tak, że, yy, że się trafia od razu. Trzeba trochę przechodzić. No ja akurat dzisiaj wpadłem na tą dziurę i nic więcej nie robiłem, ale idziemy dalej, idziemy w tamtą stronę. Yy, także no, jest godzina chyba siódma, więc jeszcze mamy godzinkę. To wszystko. No jak się filmik podobał, subskrybuj, komentuj, łapka w górę, w dół. I to nie jest, słuchajcie, tak, że yy, ja zawsze coś znajduję. Bo ktoś tam napisał, że o, bo ty to zawsze puszczasz tak, że coś tam znajdujesz. Nieprawda, słuchajcie, ja po prostu nie pokazuję wam e, takich, e, takich zongów. E, ale skoro, skoro chcecie, nie ma sprawy. Mm. Puszczę wam, e, szukajcie filmu, nie wiem, wyjazd nad Pilicę czy coś. Pojechałem tam, e, słuchajcie, z magnesem neodymowym e, w bardzo fajne miejsce, które chodzi za mną już, odejdę trochę, e, które chodzi już za mną ze dwadzieścia lat. Jak byłem małym łebkiem, widziałem, jak gościu wyciągał tam hełm, jakiś karabin. Chciałem tam jechać. No i pojechałem. No i puszczę wam ten film, zobaczycie, jak, jak fajnie można umoczyć. No. To tyle. Golden Boy Poland pozdrawia.